Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na kanale Gotowanie z robotem kuchennym COBBO. Ostatnio otrzymałam od Was bardzo dużo wiadomości, czy na moim kanale będą również przepisy z wykorzystaniem nowego robota cobbo 7 Smart-i. Więc pragnę Was poinformować, że mam ogromną przyjemność zaprezentować Wam nowy robot cobbo 7 Smart-i. Będą na moim kanale przepisy z wykorzystaniem tego robota, jak również będą przepisy te, które cały czas prowadzę z wykorzystaniem robota cobbo 7. Zatem warto zasubskrybować mój kanał, warto oglądać filmy, ponieważ będą przepisy z wykorzystaniem obu robotów. W dzisiejszym filmie chcę Wam zaprezentować już jeden z przepisów, jakie dla Was wybrałam. Przygotujemy sobie wspólnie bułeczki. W filmie właśnie Wam pokażę przy okazji tego przepisu, już mniej więcej będziecie widzieć, jak ten robot funkcjonuje. Natomiast mam w planie również przygotować dla Was taki typowy filmik instruktażowy, w którym pokażę Wam krok po kroku, jak sobie ustawić pewne parametry, jak go skonfigurować. Zatem zachęcam Was do oglądania mojego kanału oraz do subskrypcji. No to zabieramy się za nasz pierwszy przepis z robotem kuchennym cobbo 7 Smart-i. Uruchamiamy naszego robota. Przytrzymujemy 2 sekundy, już się podświetla i za chwilę zobaczycie, jak fajnie się z nami przywita.
Witaj. Jestem cobbo 7 Smart-i. Jestem Twoim najlepszym pomocnikiem w kuchni. Zróbmy wspólnie coś pysznego.
Tu jest właśnie cechą tego robota to, że ma asystenta głosowego. Taka fajna funkcja. I teraz już zabieramy się za pierwszy przepis. Ja sobie ten przepis Wam puszczę z aplikacji. Uruchamiam aplikację Tuya Smart, wybieram mój robot cobbo 7 Smart-i. Tutaj wchodzę w przepisy. Moje przepisy, ja już sobie tutaj te bułeczki dodałam do ulubionych. Naciskam szybki start. O, i w tym momencie pojawił mi się ten przepis w robocie. No i tutaj już mamy nasz przepis. I zobaczcie, tutaj mamy po kolei wymienione wszystkie kroki, jakie będziemy robić.
Tutaj mamy wymienione wszystkie potrzebne składniki, jakie wykorzystamy do przygotowania bułeczek.
Zaczynamy.
I zaczynamy. I teraz tak, tutaj mamy pierwszy etap, co mamy zrobić, a jak sobie naciśniemy
Dodaj wodę 220 ml.
konkretny składnik, to nasz asystent głosowy mówi nam, co mamy robić po kolei. To zdejmę to naczynie do gotowania na parze, odłożę na bok, otwieram pokrywę. Tutaj ta pokrywa inaczej się troszkę otwiera niż w cobbo 7. I zaczynamy dodawać po kolei wszystkie składniki. Tutaj zeruję wagę i wlewam 220 ml wody. Wodę mamy dodaną, to teraz dodajemy mąkę.
Dodaj mąkę pszenną 300 gramów.
Oczywiście wagę sobie zeruję. Tutaj tak naprawdę sobie zaznaczamy tylko po to, żeby już pamiętać, jakie składniki żeśmy dodali, ale nie trzeba tego zaznaczać, jeśli nie chcecie.
Dodaj mąkę żytnią 100 gramów.
Zeruję wagę i 100 gramów mąki. Teraz dodajemy drożdże, 100 gramów otrębów pszennych. Zeruję wagę i dodaję 40 gramów oliwy z oliwek. Łyżeczka soli, łyżeczka cukru. Zeruję wagę i 80 gramów słonecznika. Zamykam. I pierwszy etap, wyrabianie ciasta, potrwa 3 minuty, start.
Zaczynam pracę.
No i ten etap już nam dobiega końca.
Skończyłem.
Klikamy dalej i teraz mamy kolejny etap. Tutaj też mamy pokazane, na którym etapie akurat jesteśmy. Ciasto sobie przełożymy do miski do wyrośnięcia. Teraz zobaczcie, wyjmujemy ten garnek, nie musimy wyjmować pokrywy. Bardzo łatwo chodzi. Tutaj mamy takie,
Garnek nie jest prawidłowo umieszczony.
tak, od razu robot nam powiedział, że garnek nie jest prawidłowo umieszczony. Otwieram pokrywę i wyjmuję ciasto sobie do miski. Przykryję sobie tą miskę talerzem, można ręcznikiem i odstawiamy do wyrośnięcia na mniej więcej godzinę. Ciasto już mamy wyrośnięte, to teraz zobaczmy, co robimy w kolejnym kroku.
Dalej, teraz rozgrzewamy piekarnik do 200 stopni. Mój się już rozgrzewa. Dalej i będziemy formować sobie bułeczki i też zostawimy je na mniej więcej 20 minut do wyrośnięcia. Ciasto przełożę sobie na blat podsypany mąką i zaraz będę formować bułki. Dokładnie sklejamy, formujemy i odstawiamy już na przygotowaną i wyłożoną papierem do pieczenia formę. To są bułki grahamki, więc to ciasto jest takie zbite bardziej. Jeszcze mamy tam w środku otręby pszenne, ale na pewno wyjdą z tego pyszne bułeczki. Bułeczki przykrywam i odstawiam do wyrośnięcia. No i bułeczki już mam wyrośnięte. To teraz zobaczmy, co Cobbo nam podpowiada, co mamy dalej zrobić. Teraz bułki będziemy smarować żółtkiem i będziemy wkładać do piekarnika na 30 minut. Jesteśmy już tutaj na szóstym etapie i mamy gotowe bułeczki. Teraz sobie te bułki posmaruję. Takie bułeczki to samo zdrowie. Otręby pszenne mają bardzo dużą ilość błonnika, mają również witaminy z grupy B6, B1, mają fosfor, mają magnez, mają cynk, do tego mąka żytnia, słonecznik. Naprawdę warto robić takie domowe pieczywko. Na koniec jeszcze je sobie obsypię ziarnami słonecznika i lądują w piekarniku. No i mam pierwszy przepis z robota kuchennego cobbo 7 Smart-i. Bułeczki wyszły jak z najlepszej piekarni, wyglądają naprawdę świetnie. Jak widzieliście, robot jest bardzo intuicyjny, ma kolorowy, duży wyświetlacz, ekran ma 10,1 cala, jest naprawdę duży. Mamy asystenta głosowego, który nas prowadzi krok po kroku, mówi, co mamy zrobić, jaki składnik dodać. Z robotem można również sterować poprzez aplikację Tuya Smart. Ja to wszystko Wam pokażę, jak będę kręcić filmik instruktażowy, zatem subskrybujcie mój kanał i oglądajcie moje kolejne filmy z wykorzystaniem robota Smarty oraz robota standardowego cobbo 7. Jak widzicie, ten robot ma bardzo fajny, nowoczesny kształt, jest kompaktowy. Myślę, że znajdzie swoich zwolenników kuchni. Napiszcie w komentarzu, czy film Wam się podobał, jakie pierwsze wrażenie zrobił na Was robot cobbo 7. Napiszcie mi również, co chcielibyście zobaczyć w filmie instruktażowym.
Jeśli film Wam się podobał, łapka w górę, a i pamiętajcie, najważniejsze, firma Cobbo Robotics przygotowała dla mnie kody rabatowe. Kody rabatowe mam na robota cobbo 7 w kolorze białym oraz w kolorze czarnym w limitowanej wersji. No i oczywiście na nowego robota cobbo 7 Smart-i. Zatem zaglądajcie do opisów pod moimi filmami. Z moimi kodami rabatowymi możecie znacznie taniej zakupić roboty kuchenne firmy Cobbo. Do zobaczenia w kolejnym filmie.